Dzień dobry, z tej strony Lisiasta25 #7. Ten filmik powstał w ramach poprawin z tamtego odcinka. I z inspiracji z Dnia Kota. <clears throat> Oto 10 faktów na temat kotów i zapraszam do oglądania. <clears throat> Numer 1. Kot mruczy nie tylko z radości, lecz także z wściekłości i bólu, a nawet kiedy umierają. Kot miauczy tylko do nas ludzi, tylko po to, żeby się z nami porozumieć. Czyż to nie słodkie? Numer 3. Kot potrafi wydać z siebie 100 różnych dźwięków, zaś pies tylko 10. Duża różnica, co nie? Numer 4. Kot poci się tylko na podeszwach łap. Numer 5. Białe koty są przeważnie głuche. Numer 6. Koty nie odczuwają smaku słodkiego. <clears throat> Numer 6. Koty nie posiadają obojczyka. Numer 7. Kocie nosy są unikalne, tak jak nasze ludzkie. Tak jak nasze ludzkie linie papilarne. Numer 8. Koty potrafią spadać na cztery łapy, ale nie można ich na to nakłaniać, bo może się zdarzyć im krzywda. To, że spadną na cztery łapy, nie znaczy, że nie może im się coś stać. Więc tego nie róbcie sami jakby w domu. I koty, żeby tego też nie robiły. XD.
Koty przeważnie rodzą się z niebieskimi oczami, lecz niektórym zdarza się zmienić tęczówkę oka. Numer 10. Koty przesypiają 70% swojego życia. Z tej strony to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie i życzę dobranoc, do widzenia i innych tam.
Ja próbuję daj.
Nie no weź. No i innych tam to tam pożegnań. W nagrodę za to, że wytrwaliście, posłuchacie mruczenia kota. Kocham je.